Takie, takie tam rzeczy, narkotyki, wolna miłość. W gruncie rzeczy ten bunt lewicowy był taki dość niegroźny. Ci ludzie potem odziedziczyli po ojcach, po ojcach firmy, to wszystko się mniej więcej rozlazło. W Europie przybrało to formy o wiele groźniejsze, ponieważ tę lewicę w sposób czysto cyniczny wspierał Związek Sowiecki. I powstało wiele podziemnych organizacji. Najważniejsze z nich to Czerwone Brygady we Włoszech, Brigate Rosse i Rote Armee Fraktion, czyli frakcja Czerwonej Armii w Niemczech Zachodnich. Organizacje te dostawały broń od K G B i prowadziły działalność terrorystyczną. Osiągały ogromne sukcesy. Ogromne sukcesy, w tym sensie sukcesy, bandyckie sukcesy. Porwali kilkudziesięciu przemysłowców, brali od nich okupy, torturowali ich, zabili bankierów kilku. Ja mówię o Rote Armee Fraktion. Brigate Rosse nawet premiera Włoch porwały, Aldo Moro, i zamordowały premiera Włoch. Klimat polityczny panował wtedy taki, że jeżeli by taki bandyt z zakrwawionym nożem zapukał do drzwi inteligenta lewicowego typu pan Jacek Żakowski na przykład i, i powiedział, że przed chwilą zadźgał jakiegoś wrednego kapitalistę i ścigał go policja, to moralnym obowiązkiem takiego intelektualisty było udzielić schronienia temu bojownikowi o, o wolność. Takie wtedy były nastroje w Europie i na, i na tych, na tych pasożytowała ta właśnie czerwone, czerwone organizacje. W wyniku tego terroru, który zastraszył całą Europę i wydawało się, że bo, bo w ogóle mogą przejąć władzę, sympatie dla lewicy zaczęły raptownie maleć. Ludzie jednak mimo wszystko byli nastawieni lewicowo, ale wcale nie chcieli porwywania ludzi, mordowania ludzi. Panował strach. I tak jak kiedyś chroniono tych bandytów, tak ludzie zaczęli ich wydawać policji. Ten ruch skończył się klęską. Wszyscy wylądowali w więzieniach, na, na, na dożywocie. Rote Armee Fraktion poszło siedzieć, trzynastu ich przywódców, jak wiadomo, popełniło samobójstwo. Zostali zamordowani oczywiście, ale, ale to jest oso-, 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 osobna historia, bo w Niemczech nie było kary śmierci, więc trzeba ich było zamordować, udając, że było to samobójstwo. Zrobiono to, nikt nie protestował. Tu jest fragment historii ciekawy z punktu widzenia teorii dotyczącej kary śmierci. Otóż kiedy trzynastu przywódców Rote Armee Fraktion zostało skazanych na dożywocie, bo kary śmierci nie ma w R F N, w R F N, to ich kumple porwali samolot Lufthansy, gdzieś w Kenii czy w Ugandzie, już nie pamiętam w tej chwili, i zagrozili, że będą zabijali zakładników Niemców, to był niemiecki samolot, prawda? I żądając wypuszczenia, wypuszczenia tych trzynastu swoich przywódców. I muszę powiedzieć, że wtedy u władzy był socjalista, ale taki prawicowy socjalista, Schmidt, I pan Schmidt nie ustąpił. Posłał komandosów, tam zginął chyba jeden, jeden komandos i jeden, jeden zakładnik i wszyscy terroryści. I tej samej nocy wszystkich trzynaścioro przywódców Rote Armee Fraktion uwięzionych w więzieniu popełniło samobójstwo. W pilnie strzeżonym więzieniu każdy miał przy sobie pistolet, każdy sobie grzecznie strzelił w głowę, <laughs> prawda? Pistolet grzecznie położył na poduszce, żeby było widać, że jest to solidne niemieckie samobójstwo, prawda? Żeby nie było żadnej wątpliwości. I jakoś nikt nie protestował. <laughs> Poza skrajnymi lewakami wszyscy rozumieli, że nie ma kary śmierci, no ale przecież gdyby zostawiono ich przy życiu, zaraz by porwali następny. I to jest, i to jest jeden z silnych argumentów za karą śmierci. <laughs> Bo jeżeli tego nie robimy, to wspólnicy, wspólnicy bandyty będą porywali zakładników. I wtedy zabrał głos Rudi Dutschke. Był to taki niemiecki Adam Michnik, tylko ze dwadzieścia razy bardziej wpływowy. Był to guru całej lewicy, nie tylko zresztą niemieckiej, ale europejskiej, do spółki z, z Cohn-Benditem, prawda? I ten człowiek, widząc klęskę tej formacji, że wszyscy lądowali tam w kryminały, powiedział tak. Koniec tej dziecinady. Koniec walki z opresyjnym państwem. Idziemy śladami naszego wielkiego ideologa Mao Tse-tunga, czyli robimy długi marsz. To była taka idea Mao Tse-tunga. Mao Tse-tung przecież zrobił wielki marsz przez całe Chiny, w ten sposób zdobył władzę. Robimy długi marsz. Długi marsz przez instytucje. Koniec walki z opresyjnym państwem. Zapisujemy się na urzędników państwowych. Koniec walki z kapitalistyczną E W G. Zapisujemy się na urzędników Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. Tak się wtedy to nazywało już. Koniec walki z policją. Zapisujemy się do policji. Mamy przejąć tę instytucję od środka, opanować je i użyć je do własnych celów. I ci ludzie przez trzydzieści lat bardzo pracowicie to robili. Państwo nie macie pojęcia, jak łatwo jest opanować instytucję, jak siedzi kilkuset zorganizowanych, wzajemnie wspierających się ludzi. Jak tylko jest podanie o awans, natychmiast podpisuje się dziesięciu czy dwudziestu spiskowców, że jest to wybitny pracownik. Państwa. W ten sposób się wzajemnie forują. W firmie nawet para, jeżeli, jeżeli jest to para yy, i oczy, oczy przewodnictwo nie wie, nie wie, że to jest para, jest bardzo groźna, bo wzajemnie się wspiera, prawda, ponad, ponad, że tak powiem, proporcjonalnie. Na przykład para homo, o, homoseksualistów jest bardzo groźna w firmie, bo nikt nie wie o tym, że to jest para, a oni wzajemnie się wspierają i organizują dla, dla, dla siebie poparcie. Jak jest kilkuset spiskowców, to opanowanie instytucji jest dość łatwe. I po trzydziestu latach ci ludzie opanowali to od środka.
Przerobili E W G na y, wspólnoty y, europejskie. Y, mówię, mówię, dlaczego była kłótnia na wspólnoty, na wspólnoty. Dlatego, bo planując to, to przejęcie, to miało być zrobione wcześniej, do roku dwutysięcznego już miało być, już miała powstać Unia Europejska, no ale tam były opory, nie wszystko im się udawało i zapomnieli o jednej rzeczy. Zapomnieli, że Europejska Wspólnota Węgla i Stali była zawarta tylko na pięćdziesiąt lat. <laughs> Minęło pięćdziesiąt lat, nagle okazało się, że wspólnota przestała istnieć, a przedtem E W G to były trzy wspólnoty. Europejska Wspólnota Węgla i Stali, Euratom i, i ten, i nagle zniknęła jedna z trzech wspólnot i powstał spór prawny, czy mamy do czynienia z dwiema wspólnotami, czy mamy do czynienia z jedną wspólnotą, z której, <laughs> z której wyleciała, wyleciała trzecia. Więc był spór, na przykład Trybunał, Trybunał Europejski używał nazwy Wspólnoty Europejskiej, a Komisja mówiła o Wspólnocie Europejskiej. No więc nie, nie było nawet wiadomo, w czym właściwie istniejemy, bałagan był prawny kompletny. I, proszę Państwa, cokolwiek by to nie było, w tym samym bałaganie zostało ono opanowane przez tę lewicę. Jak popatrzę na przykład na poprzednią Komisję Europejską, to mamy tak, to Martin Schulz, prawda, wiadomo, członek socjalistów, Barroso, jest to maoista. Maoista, który nawiasem mówiąc nie dostał nagrody honoris causa w Krakowie i słusznie zresztą za swoje lewackie, lewackie pomysły. Prawda? Pan Henry Van Rompuy z rodziny czysto komunistycznej, no, on udaje chadeka, ale jest w głębi duszy komunistą, jego siostra zresztą jest dalej wybitną członkinią Holenderskiej Partii Komunistycznej. Pani Dimitrakis została wyrzucona z Partii Komunistycznej za lewicowe odchylenie, jest w Syrizie w tej chwili. Pan Stefan Füle, to jest wspaniały facet, widziałem, widziałem jego, widziałem jego przemówienie, no fantastycznie przemawia, genialny, spokojny mówca, członek Czeskiej Partii Komunistycznej, absolwent Moskiewskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, słynnego M G I M O. Proszę Państwa, a pani baronowa Katarzyna Ashton of Holland, minister spraw zagranicznych Unii Europejskiej, członkini Brytyjskiej Partii Komunistycznej. Wszyscy ci ludzie, no nie wszyscy, przepraszam bardzo, ale ogromna większość tych ludzi to są właśnie różni maoiści, trockiści, komuniści, socjaliści i inni, i, i inni tacy. Ci ludzie opanowali Unię od środka i realizują swoje cele. Że budują socjalizm, to oczywiście to widać, prawda? Fantastycznie, fanatycznie budują socjalizm, ale jeszcze trzeba powiedzieć o jeszcze jednym, jednym ich celu. Ci ludzie, ci ludzie niszczą yy, Europę, nakładając ogromne podatki, które powodują oczywiście stagnację, stagnację Europy. Jak mówił yy, nieświętej pamięci Karl Marx, Jest tylko jeden sposób, żeby zniszczyć kapitalizm. Podatki, podatki i jeszcze raz podatki. I oni to właśnie robią. To, że niszczą Europę podatkami, jest to celowa robota, żeby zniszczyć kapitalizm. I często ludzie przyjeżdżają do Brukseli i mówią tak: co wy robicie, nakładacie takie ogromne podatki, podatki, przecież o, o, o tego się hamuje rozwój przemysłowy. No przecież o to właśnie im chodzi. Oni się śmieją z tych naiwnych. Oni właśnie po to nakładają te podatki, żeby zahamować rozwój, rozwój przemysłowy. Ludzie mówią, czemu wywalacie w błoto te dwa biliony euro na walkę z globalnym ociepieniem? Przecież to hamuje gospodarkę. To jest ich celem. Oni chcą zahamować gospodarkę i po to wrzucają w błoto, no przy okazji dziesięć procent ukradną, prawda, ale, ale po to wrzucają w błoto te miliardy i setki miliardów euro. Teraz właśnie, po co oni to robią? Otóż, żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba wrócić w przeszłość znów o te trzydzieści parę lat. Ja te czasy doskonale pamiętam, ja wtedy byłem na studia, potem byłem... Tak, otóż yy, to były czasy, kiedy, tak jak dzisiaj, umysłami postępowej inteligencji rządzą zwolennicy globalnego ocieplenia, tak samo wtedy wszyscy wierzyli w tak zwane raporty Klubu Rzymskiego. Klub Rzymski to było grono kilkudziesięciu profesorów, takich samych wariatów dzisiaj jak się od globalnego ocieplenia, jak już mówiłem, e, którzy robili takie raporty. Z tych raportów wynikało, wynikało, że trzeba natychmiast zahamować rozwój gospodarczy świata i ludnościowy. Bo jeżeli będziemy się dalej rozmnażać, to za chwilę zabraknie miejsca na ziemi. Dla Państwa informacji, całą, przy gęstości zaludnienia w Hongkongu, gdzie żyje się bardzo dobrze, przy gęstości zaludnienia w Hongkongu całą ludność świata można by zmieścić na terenie polskiej połowy Słowacji. E, taka jest groźba przeludnienia. No ale oni tak mówili, straszyli tym groźbą przeludnienia, mówili, że trzeba będzie stać na jednej nodze niedługo, bo, bo nie będzie miejsca na ziemi. Mówili, że jak będziemy rozwijali się gospodarczo, za chwilę zabraknie węgla, stali, gazu, ropy, yy, zabraknie rudy żelaznej, zabraknie wody, powietrza, no wszystkiego zabraknie yy, i trzeba zahamować rozwój gospodarczy. I hasło było zero growth, zerowy wzrost. Proszę Państwa, i ideologowie zerowego wzrostu swój cel osiągnęli. Oni właśnie, jeżeli dzisiaj Unia Europejska ma tempo wzrostu koło zera, to to właśnie był cel tych ludzi, którzy rządzą Unią Europejską. To nie jest, że to wbrew ich woli zostało zahamowane. Nie, oni to celowo robili, żeby osiągnąć zerowy wzrost.
I to jest ta tajemnica Unii Europejskiej. Oczywiście nie wszyscy ludzie należą do tego spisku. Tam w tej chwili poszerzono tę Unię, tam różni ludzie dochodzą, ale oni dobierają sobie ludzi z poszczególnych, z poszczególnych krajów, krajów Unii, od na przykład z Litwy panią Dalię Grybauskaitę, Kajtę, prawda, no, państwo widzą, tu jest tajemnicę, tajemnicę Dalii, pokazująca, że jest to, że jest to komunistka, współpracownicka, pracowniczka tam rosyjskich, rosyjskich, sowieckich, no nie rosyjskich, tylko sowieckich jeszcze służb. Mhm. Czy z Polski pani Danuta Hübner. Przypominam, przypominam, jak ona kandydowała do Europarlamentu, to z Wikipedii usunięto informację o jej ojcu, który był tam wybitnym jakimś tam działaczem, działaczem służb specjalnych za, za komuny. I ja widziałem tę dyskusję wikipedystów, która mówiła, no to, to jest niepotrzebny wpis, niepotrzebny, trzeba go usunąć, prawda. E, tak forowali sobie ludzie dobierający komunistów z poszczególnych, z poszczególnych krajów Unii. No nie zawsze mi się to udawało. To, to nie jest tak, że, że każdy spisek się udaje. <laughs> Są spiski, które się udają, które się nie udają. Im się, jak widać, w dużej mierze udało. Udało się zahamować rozwój gospodarczy. No i na przykład pan profesor Jerzy Buzek, który, jak Państwo zajrzą sobie do Wikipedii, no, miał w służbach specjalnych aż dwa pseudonimy, Karol i docent. To świadczy, że był to wysokiej rangi, wysokiej rangi agent, agent służb specjalnych. On teraz siedzi i w Komisji Gospodarki, której zresztą jestem członkiem substytutem, zajmuje się niszczeniem, niszczeniem energetyki. Udało mu się wykończyć energetykę niemiecką, znaczy węglową. Teraz wziął się za wykańczanie górnictwa w Polsce, co mu całkiem nieźle idzie. Zdumiewające jest, że na Śląsku go wybierają. <laughs> Go wybierają. No i tacy ludzie, tacy ludzie rządzą, rządzą w tej chwili w Unii Europejskiej. I teraz konkretne, konkretne wnioski. Są dwie możliwości. Pierwsza, zniszczyć to i przerobić ponownie Unię Europejską, która zresztą za chwilę zmieni nazwę na jakiś Związek Socjalistycznych Republik Europejskich albo coś takiego. Ją opanują do końca. Zmieniała trzy razy nazwę, przecież była, była Wspólnota Węgla i Stali, była E W G, Wspólnoty Europejskie, Unia Europejska. No, zmienią. Nie przypadkiem traktat akcesyjny był podpisany pierwszego maja. To nie jest przypadek. Proszę Państwa, i, i albo tę, tę Unię przerobimy na normalną, no bo gdyby szefem tej Unii była Lady Małgorzata Thatcherowa, czy na przykład ja, to wtedy, to wtedy byłaby oczywiście zupełnie inna rozmowa. Albo też trzeba z Unii wyjść.
Jeżeli polska gospodarka ma ocaleć, to trzeba ją wyrwać ze szponów tych zwariowanych ideologów, szaleńczych ideologów, yy, którzy tam walczą z klimatem, dokładnie tak samo jak za Stalina się odwracało rzeki, żeby płynęły w drugą stronę <laughs> i tak dalej. Nie, proszę Państwa. Mamy, mamy te dwie możliwości. I szczerze mówiąc, uważam, że o wiele prościej będzie pomóc Unii do rozwalenia się lub wyjść z niej, niż próbować ją przerobić. Oni zbyt dokładnie opanowali wszystkie instytucje unijne. Oni mają tajne konwentykle, na których to wszystko jest ustalane, bo przecież te wszystkie formalne ciała to one nie działają. Tam powstają na przykład, odbywają się na przykład szczyty. Przecież nie ma czegoś takiego jak szczyt. Szczyty podejmują decyzje. Co to, jak one, co to jest szczyt? No nie ma czegoś takiego w statucie Unii Europejskiej. Tam działają nieformalne, nieformalne struktury, takie pseudomasońskie, powiedziałbym, struktury, które no, ci spiskowcy podejmują tam sobie decyzje, tam poszczególne tam ciała potem załatwiają. I powtarzam, tego się nie da rozwalić, bo oni przed każdym, przed każdym, przed każdym spotkaniem, przed każdą naradą robią sobie naradę wewnętrzną tych zaangażowanych spiskowców, no i potem tam odpowiednio, odpowiednio prowadzą, prowadzą obrady. obrady. Nie da się. Poza tym jest bardzo wiele osób, które są w to zaangażowane finansowo. Powiedzmy sobie jasno, jeżeli wydano na walkę z globalnym ociepleniem dwa biliony euro, to jeżeli łapówki wynoszą około dziesięć procent, to to znaczy, że mają około dwieście miliardów na to, żeby wziąć dla siebie i przekupić rozmaitych ludzi, zatrudnić naukowców, którzy za te pieniądze wydadzą opinię, że globalne ocieplenie, prawda, działa i tak dalej. Ona przekupują po prostu ludzi. I, I to są gigantyczne pieniądze. I ci ludzie mają w tym po prostu interes w utrzymaniu tego złodziejskiego systemu. Dlatego też moim zdaniem nie da się go, nie da się go no, obalić w ramach Unii. Musimy po prostu zostawić ten tonący statek, bo jak myśmy dokonywali Anschlussu do wspólnoty wtedy jeszcze europejskiej, to ja ostrzegałem, że my nasz mały stateczek z połatanymi żaglami cumujemy do wielkiego statku oświetlonego, prawda, z zaopatrzoną kasą, z spiżarnią, nawet muzyka na pokładzie gra, tylko tak się pomalutku, pomalutku zanurza i na burcie taki ładny napis Titanic, prawda, więc, więc myśmy, myśmy ten, nasz ten połatany, biedny stateczek, lekko przeciekający, przymocowali do tego wspaniałego, potężnego statku. I trzeba się od niego jak najszybciej odczepić, jeżeli nie mamy pójść razem z nim na dno.